Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, Jana Pawła drugiego, który też jest w niebie, Ludwika, który też jest w niebie, macie go tutaj, on był zresztą bardzo podobny do Jana Pawła drugiego. I wszyscyśmy razem, razem z Janem Pawłem drugim jeździli na rozmowy do pani Krysi. Jeśli chodzi o Jana Pawła, to bardziej było tak, że pani Krysia przyjeżdżała do Pałacu Biskupiego na Franciszkańską i tam odbywały się rozmowy z ojcem Pio. Jan Paweł drugi rozmawiał również. To zresztą poświadczyła mi sama pani Krysia. I inni również, bo wiedzieli o tym, ale to było raczej ukrywane, bo nie można było robić sensacji z tego powodu. I Jan Paweł drugi był prowadzony przez ojca Pio w ten sposób, żeby było dobrze, żeby nie było jakichś afer, jakichś nagłych zmian w kościele. Nie dało się tego zrobić. Dlatego ojciec Pio też mi mówił, jak pisałem moje pisma, bo kazał mi pisać to właśnie, co teraz czytam wam, to żebym nic przed papieża, jeszcze wtedy, nic przed papieża. No ale Jan Paweł już odszedł, więc mogę zmieniać pewne rzeczy i teraz już jest inaczej. Już mogę mówić o reinkarnacji, o przebudowie doktryn w Kościele, bo nieco trzeba je przebudować, ale to przyszłość. Znajdą się tacy, co będą przebudowywać to. Ja tylko sugeruję, mówię i mogę pod koniec życia pomóc, jeśli trzeba będzie, <clears throat> Kościołowi, aby bardziej otworzył się na duszę człowieka, na anioła w człowieku, bo to nie jest tak, że człowiek się rodzi i dlatego jest źle na świecie, bo nienawidzi Boga. Nie, tak nie jest. Dużo świętych było w błędzie. Chryzostom tyle głupot napisał. Ojciec Kościoła. Większość ojców Kościoła pisało takie różne bzdury. No ale takie były czasy. Nie było to jeszcze dobrze rozwinięte, a głównie chodziło o władzę w Kościele, o Przepływ pieniędzy i informacji. <laughs> Głównie tym się Kościół zajmował, a szkoda, bo mógł wiele dusz zbawić szybciej, ale się nie dało. Więc nie nienawiść do Boga, bo przecież jak się dziecko rodzi, to co ono wie o Bogu? Nic. Nie ma nienawiści do Boga, tylko się po prostu rodzi i wychowuje. Potem dopiero ma możliwości poznawania. I albo odrzuci Boga, albo go przyjmie, albo pójdzie drogą obojętną. No, obojętność nie jest dobra. Ojciec mówił, że nie wolno być obojętnym, albo być tak, albo tak, bo to jest lepsza droga. Obojętność, no to mm, sprowadza nas bardziej w taki świat ciemny. A to nie jest dobre dla duszy, ani dla umysłu. Lepiej być gorącym albo zimnym. Wtedy jest ta polaryzacja i coś się dzieje. Więc nie nienawiść do Boga światem rządzi, czy religię. Nie, po prostu egoizm. Bo rodzimy się, nie rozpoznajemy ani Boga, ani własnej duszy. Nic nie rozpoznajemy tak naprawdę na początek. Jesteśmy embrionem w powijakach, nadal chrześcijanie są w powijakach, jak ojciec Pio mówił. Kościół upadł, też mi to mówił. I nie rozwija się to wielka myśl transcendentna, która by nas kierowała na obszary poznawania i przyjemności, wyższej przyjemności niż ludzkie życie. Nie ma tego, więc jest walka o władzę i pieniądze. I tak naprawdę rzeczywiście władza i pieniądze tym światem rządzą. Im nie zależy na to, czy jest Bóg, czy nie. Co ich to obchodzi? Nawet nie walczą specjalnie z kościołami, tylko promują to materializm, bo wiadomo, że wszystkich łatwy, łatwo złapać na materializm. Tak jak łapiemy się na reklamy w telewizji, coś tam pokażą, jakieś lekarstwo nowe, no to nasze babcie i dziadki już lecą do apteki i kupują to, bo myślą, że to jest eliksir <laughs> na wszystko. Na starość, na młodość, <clears throat> na choroby. I łatwo nas jest złapać właśnie poprzez tą różną reklamę i na tym dźwiga się cała egoistyczna sfera władzy. Na reklamie, na przekuwanie jakichś tam swoich idei poprzez zmysły, poprzez reklamę, poprzez pokazanie. Tak to działa też. Podprogowo często to robią, żeby Odciągnąć ludzi od duchowości to fakt, bo duchowość powoduje, że nie jesteśmy skłonni na te wszystkie majstersztyki materialistyczne, edukacyjne yy, i czy telewizyjne, radiowe, bo tam właśnie przekazują to. I oni na tym tracą. Dlatego można by powiedzieć z drugiej strony, że trochę walczą z kościołami, z religią, z Bogiem, no bo to im przeszkadza w, w osiąganiu wielkich zysków. <clears throat> Bo my nie dajemy się tak łatwo nabrać. Żyjemy w tym świecie i staramy się w nim funkcjonować, tak czy inaczej. Jeśli się głębiej nie zastanawiamy, no to łapią nas właśnie tacy zwolennicy liberalizmu, rób ta co chce ta, bo to jest łatwe. To jest bardzo łatwe, a to nie daje satysfakcji i przyjemności duszy. Daje przyjemność, owszem, jakieś zadowoleniu egoistycznemu, zadowoleniu ciała troszeczkę, bo obiecują gruszki na wierzbie, a on się okazuje potem, że nic. Komuna, pamiętam, też tak obiecywała wszystkim, kto się zapisze do partii P Z P R, to będzie miał mieszkanie, będzie miał lepszą pracę. No w ten sposób przekupywali. No i wielu, wielu się łapało na to, ale nawet nie dla, dla idei, tylko że po prostu, żeby łatwiej było żyć. No jest to jakieś tam usprawiedliwienie, trzeba ich usprawiedliwić za to, że tak robili, chociaż przekonanie nie mieli jakieś tam leninowskie, tylko inne. Nawet wierzący to byli ludzie i chodzili do kościoła, a jednak się zapisywali do partii. Trochę to jest dwulicowość, no ale to też trzeba zrozumieć. To nie jest, że wy, wy Boga się wypierasz przez to. Nie, nikt się nie wypierał Boga, bo każdy wie, że żyje, cierpi i umiera. Nawet komuniści to wiedzieli, ale grali na strunach zmysłów, na strunach idei, bo oni chcieli mieć władzę i pieniądze i o wszystkim decydować. I tak to właśnie jest, że egoizm to jest podstawa naszego upadku. I cały kosmos, te cywilizacje, które były już wcześniej tutaj na tej ziemi, ojciec Pio mi powiedział, że już były wyższe cywilizacje. I właśnie egoizm ich zniszczył. Egoizm, potem ta technologia, która weszła, różna broń. No i używali w imię egoizmu, w imię władzy i rządzenia tej broni. No i zaczęli się strzelać. Tak robi właśnie Moskwa, Putin rozwala wszystko. Amerykanie i inni też to robili. Ci, co kolonizowali przecież, Wielka Anglia kolonizowała przecież tak samo Wszystko na tym samym, na tej samej bazie jest oparte, na egoizmie i braku refleksji, braku duchowości. Tylko materializm i pobudzanie zmysłów wzroku, słuchu i smaku głównie. Im więcej się, im się dawało, obiecywało, no to oni dłużej pracowali i tak dalej. A jak umierali, to następnych, następnych. Tak robili przecież, to było coś strasznego. I, i egoizm zawsze jest taki, że on się odradza, odradza. Stąd nasze nauki, nauki Jezusa, Kościoła, no i moje skromne, które właśnie mówią o tym, żeby jednak się zastanowić nad tym egoizmem, nad systemem miłości, to wtedy tego egoizmu będzie mniej i państwo, i struktury państwa na tym zyskają, bo to będzie ponadpartyjne, ponad jakieś ideologiczne. Miłość jest ponad wszystko. Ona, owszem, jest cierpliwa, wyrozumiała i rozumie, zrozumie wszystkich, nawet tych, którzy się wypierają Boga, to miłość ich rozumie. Bo w tym świecie nie jest łatwo wierzyć w Boga, ponieważ nikt go nie widzi. To tylko wiara zostaje. I tu jest ten pies pogrzebany. I na tym właśnie różne ideologie próbują zbudować swój klimat i władzę. To im się udaje, zwłaszcza mówię, komunizm, liberalizm, te złe systemy, dziki kapitalizm, to to samo było. Wszystko na bazie materializmu i zmysłów ludzkich. Gdyby była wprowadzona prawdziwa duchowość, prawdziwa, bo nieprawdziwa są tacy, co też niby duchowo coś tam wprowadzają, a jednak są materialistami ogromnymi, bo wcale nie myślą o Bogu, o korzyściach, o miłości do bliźniego, tylko żeby siebie zadowolić, swoją strukturę, swoje państwo, swój, swój kościół, swoją sektę i tak dalej, i tak dalej. To jest złe, bardzo złe. Dlatego my musimy iść z wzorem świętego Franciszka i Jezusa, wszędzie krzyczeć to samo. Dlaczego miłość nie jest kochana? To jest wszystko, co, co, co powinniśmy robić. I to jest najważniejsze. Miłość ma być kochana, a jak zaczynamy kochać miłość, nawet tą ludzką, to już zbliżamy się powoli do refleksji, do boskiej miłości. Bo rozumiemy, że miłość przynosi korzyść. I ojciec Pio mówił, że zaczynamy wszystko od materii, to fakt, od materii, dlatego tak ciężko jest, bo różni ideolodzy tą materię wykorzystują pod siebie i my się do nich zapisujemy.
Łatwo. Bo jeszcze jesteśmy nieuświadomieni, niewyedukowani duchowo, bo szkoły są pod pręgierzem materializmu i ideologii, no to się wychowują takie dzieci potem, jak dzieci resortowe obecnie, drugie pokolenie, trzecie. No oni są już troszeczkę jakby zabrudzeni tą ideologią i duchowość ich nie interesuje. Dlatego trzeba odwracać sytuację, trzeba mówić i głosić o miłości, która przynosi korzyść. Zaczynamy od materializmu, potem wchodzimy na kulturę. Jeśli ktoś już jest kulturalny i dobrze się zachowuje, to już jest pięknie. Chociaż nie wierzy w Boga, ale jest pięknie. Za jakiś czas uwierzy i zrozumie, że życie się mu kończy i trzeba by pomyśleć o czymś lepszym. I wtedy uwierzy w Boga, bo tutaj Boga nikt nigdy nie widział i nigdy nie zobaczy, Ojciec Pio mówił. On sam nie widział tutaj Boga na ziemi, ponieważ nasze zmysły nie są dostosowane do tak pięknego widoku. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę oczywiście. Wszystkim chorym, strapionym. Prosimy Boga, żeby im pomógł przez Ojca Pio, przez różnych świętych. A my tu mamy akurat Ojca Pio i do koszyczka wkładamy wszystkie nasze problemy, bo kiedyś ojciec mi mówił właśnie, że jak będziesz mi polecał kogokolwiek, no to ja będę pomagał. No więc polecam wszystkich, którzy mają problemy zdrowotne, rodzinne, finansowe i tak dalej. To ojciec będzie tak sprawiał, żeby było lepiej, a nie gorzej. No ale zawsze podkreślę, że najpierw wola Boża, bo Bóg zna wszystko i wie, co komu najbardziej potrzeba. Ale to nie jest tak, że Bóg się tu angażuje rękami i nogami. Nie, to jest inna subtelna gra, subtelna pomoc, bo Bóg nigdy nie ingeruje w wolność naszą. Ojciec Pio powiedział mi kiedyś właśnie, że Bóg dał wszystkim wolność i dotrzymuje słowa. Nikomu tej wolności nie odbiera w niczym. Możemy robić dobro i zło i On się nie wtrąci. Natomiast mamy aniołów, pomocników, stróżów takich, którzy mówią nam do ucha, podpowiadają, też nie na siłę, tylko podpowiadają, natchnienia dobre dają. I wtedy, kiedy się modlimy, kiedy akty strzeliste wznosimy, to też oni działają, żeby nam przemienić myślenie na lepsze jeszcze. Bo wtedy będzie dla nas większa korzyść i dla innych. I to taka jest pomoc. A czasami się zdarza, jak ojciec Pio tutaj cierpiał, mówił mi, że jak cierpiał tutaj na ziemi, to mógł pomagać nawet fizycznie, że uzdrawiał i tak dalej. Teraz tego nie może aż tak robić, bo bo nie ma ciała, nie cierpi. Natomiast może korzystać z naszych uczynków, z, naszej, z naszego cierpienia i dlatego wkładamy do koszyczka nasze wszystkie sprawy, aby innym pomagać, bo można wykorzystać i dobro, i, i cierpienie nasze dla innych. To pomódlmy się w tych naszych różnych sprawach. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Bóg ma wielkie miłosierdzie. Nikogo nie wyrzuca, nie odtrąca, żadnego piekła nie ma, nikogo nie wtrącił do piekła. Ojciec Pio się śmiał. No bo Kościół sobie tak uzurpował prawo do tego piekła niepotrzebnie i straszył ludzi. Ludzie się boją piekła, strach wywołuje, a piekła nie ma. Jest tylko życie w kosmosie. I, i możemy to życie naprawiać, poprawiać, bo to wszystko zostało zepsute przez aniołów i musimy naprawiać swoją duszę i ten świat. I takie jest nasze zadanie, aby się dostać do najpiękniejszego pałacu niebiańskiego i żyć tam wiecznie. Takie jest nasze przeznaczenie. Jakieś, <clears throat> jakąś refleksję, jakieś myśli z drugiego tomu. <clears throat> Trzeba wyjść z założenia, że życie materialne się kończy. Umierają nasi sąsiedzi, koledzy, krewni. Czy nie należy się nad tym głębiej zastanowić? Ich stan pośmiertny powinien nas czegoś nauczyć, zmobilizować do życia duchowego, które trwa wiecznie. Śmierć jest nauką uniwersytecką. Kto ją zrozumie, jej przyczyny i skutki, skończy wszystkie uniwersytety życiowe, Ojciec Pio mówił. Następna myśl. Trzeba wiedzieć, że trzeba wiedzieć to, że ten, który założył świat, dał również instrukcję, jak tym światem się posługiwać, jak go zagospodarować, ale nie do końca jest to prawdą. Bóg nie stworzył tego świata, tego bubla. A instrukcje dane w postaci natury materialnej bawią się z nami w kotka i myszkę, zmuszając nas do powrotu do tego świata, by go wspierać swoim cierpieniem, niedolami i radościami. Warto się z tego matriksu wydostać, wydobyć.
I słowo Ojca Pio. Ciężko się z tego świata wydostać. Przeszkadzają przyzwyczajenia. Słowa Ojca Pio. Przyzwyczajamy się do tego świata, do ateizmu, do jakichś złych idei. Cieszą nas te idee, no to potem nurkujemy po śmierci z powrotem w te same idee. Dlatego Ojciec Pio mówi, że ten czyściec trwa prawie w nieskończoność. Bo nie odpuszczamy, nie rozwijamy się. Owszem, jako cywilizacja, jako technika, technologie różne, jako naukowcy rozwijamy się, ale to tylko w tym świecie się rozwijamy. Nie mamy wiedzy niebiańskiej, żeby tam tworzyć coś pięknego. Tutaj tworzymy i nie odnosimy się do transcendencji, do Boga i wracamy z powrotem tutaj, bo uważamy, że jeszcze coś musimy tu zrobić. Ciekawe co. Jeszcze jedna myśl. Nie ma takiego zła, które Bóg nie rozumiałby i nie pobłażał mu. Wystarczy, że cokolwiek robimy, nawet gdy grzeszymy, a przecież to się zdarza, to nawet to zło należy czynić na większą chwałę Bożą, jak mówi apostoł. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek czynicie, czyńcie na większą chwałę Bożą. To, co mówiłem, że ojciec mi mówił, jeśli chcesz zgrzeszyć, to zgrzesz przy Bogu, z Bogiem, to zawsze będzie mniejsze zło. Dobrze, jeszcze na koniec wiersz Maćka, <clears throat> co jeździł na rozmowy. Serce bije nadal w liściach dębu, co przysypują grób. Nasze roześmiane z bólu dusze, nasze jutrzenki, nasze pojutrza. Wyglądamy nie dzikiego zwierza, nie smutku w kroplach stopionego wosku, ale zrodzenia wiecznego odpustu. Nigdy zamkniętych powiek, zawsze jasnej twarzy Chrystusa. Rozgońmy mgłę czyśćcowego wstydu, bo my tu nie z przypadku, ale z pierwotnej awersji. Do pustego tronu króla, który niejako jak anioł nierozpoznany w ciuchach stworzenia, w radości niemelagomańskiej jednego z nas.
dwa tysiące dziewiętnasty rok. W dzień zaduszny widzę, że to napisał, bo to taki klimat też. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, trwajcie myślami zawsze przy Bogu, zawsze w transcendencji. To jest najlepsze rozwiązanie i krzyczcie dla swojej duszy i wkoło, dlaczego miłość nie jest kochana. I wtedy się na pewno zbawimy. I inni będą mieli z tego korzyść, nawet ateiści. To trzymajcie się i pa pa.